Czy nie marzyłeś o lepszym sposobie selekcji pracowników dla swojego biznesu? Sposobie, który nie niesie konieczności płacenia niebotycznych kwot agencjom rekrutacyjnym oraz pozwala uniknąć umieszczania dziesiątek ogłoszeń w morzu portali rekrutacyjnych, które nie mogą zagwarantować sukcesu. Jest taki sposób. H R Genius jest najprostszym, najwydajniejszym i najbardziej rozsądnym sposobem na pozyskanie najlepszych specjalistów już dziś. Nawet za dziewięćdziesiąt procent zwykłych kosztów rekrutacyjnych. Pomimo to H R Genius zapewnia najwyższy poziom jakości usługi i trafności wyboru kandydata. Jedyne, co musisz zrobić, to wysłać opis stanowiska. Nasi wyspecjalizowani eksperci zajmą się całością procesów rekrutacyjnych poprzez umiejętne przygotowanie ogłoszenia i umieszczenie go w ponad dwustu portalach rekrutacyjnych, jak również w najpopularniejszych mediach społecznościowych. Dokonujemy filtrowania i selekcji wszystkich potencjalnych kandydatów, zwracając Wam jedynie najbardziej obiecujące aplikacje. Pozostawiając Wam już tylko rozmowę kwalifikacyjną i zatrudnienie. Całkowity koszt całej usługi to jedynie
Tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
złotych plus V A T, bez żadnych kruczków i ukrytych kosztów. A wszystko to dzięki unikatowej technologii i połączonej sile tysięcy ogłoszeń. Przy dziewięćdziesięciopięcioprocentowej skuteczności naszej metody popartej stuprocentową gwarancją sukcesu. Przyłącz się do rosnącej liczby postępowych firm już dziś i korzystaj z genialnych rozwiązań H R Genius.